It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, to nie jest odcinek, ani nic, po prostu reklama. Powiecie, że mój serwer upadł i tak się za niedługo pewnie skończy i z tego nie będzie, co nie? Ale otóż powiem, że nie. Jest to totalnie nowa edycja, PvP trochę się zmieniło, nowy spawn, jak widzicie, nowe rangi.
Ja coś dobudowywałem spawna.
No, tak się...
Dobra, ty.
Możesz zaprosić ludzi na spawn jak chcesz, na serwer jak chcesz.
Wbijajcie na serwer, najlepszy serwer na świecie, pozdrawiam.
<laughs> Jak dobra, okej. Także możecie wbić.
Hech.
I tyle, no. Co więcej mogę powiedzieć.
Polecam serwer.
IP macie w opisie, jak ktoś z was zapomniał, ja tam pamiętam zawsze, na podręku jest.
No ja też.
Więc no i po prostu zapraszam na serwer, wbijcie. Dla tych, co chcą z telefonu wbić, czy z jakiejś tam konsol, nie wiem.
No.
Jak wiedzą, jak to zrobić, to mogę wam podać port w opisie, bo chcemy jak najwięcej ludzi. Może być nawet na konsoli, nie wiem. Mamy totalnie nowe sprawdzanie i inne. Więc to jest totalnie nowa edycja, może... Co? No mów, mów.
Właśnie nie mamy sprawdzenia.
Jest sprawdzarka, tylko nie wiem, w którym miejscu dokładnie jest. Bym musiał poszukać, ale to zaraz poszukam i się tam homa ustawię.
Dobra. Okej.
Chyba że pod homem mam. Kurde, home to jest jakiś w dircie.
Daj mi game mode 3, to sobie poszukam.
Game Mode 3 League. Kurde, bo ty nie wiesz, jaki to jest ten budynek.
Dobra, szukam.
To jest w ogóle gdzieś chyba daleko od spawnu. O dobra, okej, znalazłem. Chyba jest. To jest to w ogóle. Tak, okej, znalazłem. Ja sobie tu homa ustawię.
TP. No, ej, tepnij mnie. Tepnij mnie.
To miała być reklama, my z tego odcinek robimy, ale okej. Set home TP, TP, I, T, kurde, T, TP here league, okej, tepłem.
Tepnij mnie. Czekaj.
Daj sobie game mode 1.
Set home. Nie masz dostępu do tej komendy. Nawet nie mogę sobie wziąć.
Jak nie? Czekaj, bo muszę ci permisję dać.
I nawet nie mam do Game Mode 1 dostępu. Do niczego nie mam dostępu.
No bo pomocnik nie ma dostępu do Game Mode 1. Halo. Ogar. Czekajcie, bo muszę mu tą permisję dać, bo widzicie, że on z wszystkiego wymaga.
Zda.
Essentials set home.
MSG nie ma dostępu, Helpop.
I...
Nie mam dostępu do Helpop.
Dobra, spróbuj teraz set home se dać.
Set home. Dom został ustawiony. Działa.
Nieważne. No i tyle. Wbijcie po prostu serwer, bo nikt tu prawie nie gra, tylko jest teraz Lik i ja. Na przykład, więc wbijcie.
Ja tutaj
Naprawdę jest dobra nowa edycja, tylko jak chodzi o cheaty, możecie nawet dostać bana na zawsze, więc zresztą jak będziecie sprawdzali, to to będzie pisać.
często jestem.
Więc no. No i tyle, no po prostu wbijcie.
Wbijajcie.
A jest nowa edycja, totalnie inna i nie gram teraz.
No.
Jak wbijesz, to po prostu...
Jest nowa edycja, wszystko jest nowe. Napisz.
Jak wbijesz i napiszesz po prostu, że jestem z odcinka czy coś, to dostaniesz może jakiegoś VIPa czy jakąś rangę. Zróbmy tak, okej?
No, pasuje, pasuje.
I to będzie tylko na 2 dni. O, to będzie tylko przylegało 2 dni czy coś, nie? O. Więc no wbijcie i tyle. To krótki odcinek, ja wiem. Kurde, wyszłem z Minecrafta, jestem no debilem, że tak powiem. No i tyle, no. Wbijcie na mojego TikToka i takiego jednego.
Wbijajcie.
W opisie macie...
I Instagrama.
Sorry w ogóle, że w opisie nie ma linka na TikToki, ale no po prostu nie umiem dać, bo coś jest zryte. No po prostu macie nazwy.
Wbijcie na Instagrama.
<laughs> Na Instagrama, ja nawet nie wiem, czy dam link do Instagrama w opisie.
Ma. Możecie poszukać, ale pewnie nie znajdziecie.
Wojtus.diego się nazywam. Zresztą macie chyba ten na banerze napisane, no. <laughs> Bo albo reklamę serwera nagrywały, człowieku.
<laughs> XD z tego.
Dobra, wbijcie i tyle, wbijcie i tyle.
<laughs> XD. Co my tu robimy?
Muszę tu jakąś tamę zrobić, bo tu mopki będą wchodzić.
No.
No dobra.
Macie.
Trzykratkowa starczy. Taka typowo nubska, ale tam.
Damy mod 1. Game mode 0. Game mode 1.
Tama zbudowana.
Home. Co zostało zbudowane?
Nie wiem. Dobra, to kończę. Wbijcie na serwer i tak napiszecie, że jesteście z odcinka, czy coś takiego mówiłem, no to dostaniecie jakiegoś VIPa może, czy coś.
Zostacie VIP.
O. No.
No.
Mówiłem już to. Więc wbijcie na serwerek i tyle, no.
No. Polecam.
Bo jest nowa edycja, no po prostu coś tam będziemy dawać, jakieś rzeczy, może na spawnie będziemy rzucać.
Wszystko nowe, wszystko lepsze.
No.
Perfekto.
Nawet raz pamiętam, co gracz, który nie chciał w ogóle grać na tym serwerze, raz bił, powiedział kozacki serwer.
Lol.
Więc co, no, ja kończę po prostu i tyle, no.
Ja idę.
Chcesz coś jeszcze powiedzieć, czy nie?
Nie mam pomysłu.
No to możesz się pożegnać z widzami, ja dzisiaj się nie żegnam, zróbmy tak.
Przerwały się. Do zobaczenia na serwerze i cześć.
No, to siema.